No to nic nie mówisz. Rozpoczynamy odcinek. To teraz ty zaczynaj.
Będziemy się chwalić? Znowu? <laughs> No chwalić, że mamy okna, że mamy drzwi.
Chwalić. Na razie to nie widzę, bo ta blacha tak świeci, że ja mam oko jedno zamknięte.
No. To chodź do cienia.
No to już. W każdym bądź razie musimy się przywitać, no bo nie można tak nieładnie, więc witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym chcieliśmy wam pokazać, co tutaj się zmieniło. Na dniach jeszcze powinno się więcej zmienić, no bo powinny być bramy garażowe dwie, no i już są umówione tynki. No i zaraz tynkami, no to będzie...
No już mucha obtegowała, albo to jest twoja krew po wczorajszej walce.
On też może być, wiesz?
Tego z szybą.
Też może być, no.
No.
Podejrzewam, że moja może być, bo wczoraj żeśmy tą szybę montowali.
No kawał szyby jest, nie?
No, jedna tafla, bo jest tutaj okno podzielone na dwie, waży jakieś 167 kg, bo było opisane. No i ciągnęliśmy dwóch chłopaków montujących plus ja. Więc no, nie było lekko. No i nie założyłem rękawiczek, no i chciałem szybę przekręcić, no i paluch poszedł, więc no poświęcenie musi być. W każdym bądź razie mamy okno 4-metrowego fiksa podzielonego na pół, czyli mamy 200 na 225 zamontowanego u nas w garażu, czyli w garażu WAGHouse, i mamy rolety. Myślałem, że jest to firma, która jest na fakturze zapisana, tam jest nawet ich plakietka.
No. Aha.
Natomiast widzę u góry, że jest to inna firma, bo to jest tak, że dużo osób pyta się, co za firma, a tak naprawdę nie wiem.
Ale firma, która to...
Nie, firma, z której są to okno.
Aha.
Z tego, co mi się wydaje, no to...
No tutaj jest jakaś taka nazwa. Nie? Tak mi się wydaje, że to jest nazwa.
A ja wiem, co to jest. Nie wiem, w sumie nie pytałem. Nie pytałem, bo cena była dobra, to jest jedno.
Znaczy, to też jest garaż, to też nie...
Producent, u którego zamówiliśmy to okno, produkuje te ramy, z tego co mi wiadomo, te aluminiowe, bo to jest okno aluminiowe.
No, aha.
I czas realizacji był bardzo szybki, więc jakbyśmy chcieli wziąć gdzieś, zlecić z jakiegoś Wiśniowskiego, czy z jakiejś innego producenta okno, no to byłoby bardzo długo trzeba na to okno czekać.
No tak, tylko że za okno z Wiśniowskiego aluminiowe to byś musiał dać, podejrzewam, że drugie tyle.
I też cena. 12 tysięcy, dostałem wycenę, 12 tysięcy chyba netto za to okno z Wiśniowskiego na 8% montażu, czyli na nas, na osoby prywatne.
No.
Natomiast tutaj wzięliśmy u chłopaków, których poznałem ostatnio. No i wyszło to okno, montaż i rolety. Możesz nacisnąć guzik, masz. Wyszło 12 300 brutto.
I to, co jest fajne, to jest to, że mamy tutaj okno podzielone na dwie części, więc mamy roletki. I to, co jest jeszcze fajne, że tym pilotem samym, weź pokaż, obsługujemy nasz dom. Weź na jedenastkę. Musimy nazwę tylko pozmieniać. I weź teraz cyknij, to powinna nasza sypialnia się zamykać. O, zamyka się nasza sypialnia. Więc to jest fajne, że jednym pilotem obsługujemy dwa budynki na podwórku. Możesz podnieść. Więc to jest bardzo fajne. Nie musieliśmy nic kombinować, nie musieliśmy jakiejś aplikacji wymieniać, nie musieliśmy dodatkowych pilotów montować, nie musieliśmy nic, wszystko zostało sparowane z naszym pilotem.
No.
Jak będzie internet w garażu, no bo czekamy, aż ktoś łaskawy przyjdzie i nam przepnie światłowód do garażu, a tutaj widzę, że nikt nie ma czasu, no to będziemy mieli internet i wtedy w aplikacji będziemy mogli to obsługiwać.
No.
Z tego co widzę, do góry nogami jest to firma na roletach.
Aluprof.
Jak?
Aluprof.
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 Coś takiego, no bo tak jak wspomniałem, na fakturze mamy zapisane tylko producenta, który to wszystko posklejał do kupy, natomiast nie mamy poszczególnych jednostek typu to.
No.
Więc cena była dobra, jakość wykonania według mnie jest bajka, bo chłopaki przede wszystkim dobrali sobie
Ale jakość wykonania usługi czy okna?
całościowo okna, usługi.
Całościowo.
Jeszcze dostaliśmy do samodzielnego montażu, no bo już wczoraj deszcz zaczął padać, więc chłopaków nie chciałem trzymać. Specyfik do zaciągnięcia tego na dole klinerytu, żeby nam się czasem nie utlenił, nie zrobił żółty, więc powiedziałem, żeby nam to zostawili, no bo nie było sensu, żeby ich trzymać jeszcze, poza tym była sobota.
O.
Więc też zrobili nam przysługę, że zamontowali w sobotę, no bo w tygodniu nas nie ma, w tygodniu pracujemy, więc nas po prostu tu nie mogli zastać. Chodźmy do środka, to pokażemy, jak to wygląda. Co do bram garażowych, no to mamy już wycenę 10 800 zł, czyli dwie bramy garażowe będą tańsze niż to okno z roletą. Tylko że to nie będzie jakiś wiśniowski czy coś, no bo no nie chcieliśmy. Mamy jedną bramę z Wiśniowskiego, która leży i się kurzy. Ogłosiliśmy na sprzedaż, bo daliśmy za nią ponad 9000. Ogłosiliśmy ją za 6. Tam ktoś obserwował, no ale na tych obserwacjach się skończyło. Więc zamówiliśmy dwie bramy inne, nie szóstki, tylko czwórki i nie z Wiśniowskiego, tylko u lokalnego producenta. Więc podejrzewam, że też by było tak jak tutaj, czyli na fakturze będzie zapisane nazwa producenta, a po prostu to będzie z jakiejś innej firmy. Więc ciężko powiedzieć, z jakiej firmy mamy okna, możemy wam tylko powiedzieć, która nam sprzedała i zamontowała. Co do instalacji elektrycznej, no to widzieliście w ostatnim odcinku. Jest porobione wszystko. Jeszcze dwa punkty jeszcze muszę podciągnąć, bo akurat w międzyczasie doszło. Oraz co doszło, co będzie montowane na dniach i będzie podpięte do garażu.
Panele fotowoltaiczne.
Panele fotowoltaiczne i magazyn energii.
I mogę. Częściowo już coś tam jasne. Co to jest?
Tak, tu jest twój siewnik.
Magazyn, tak? A, to jest mój siewnik.
No nie wiem, co on tu robi, ale jest.
Musiałam go schować przed deszczem, bo póki co się nie zapowiada.
Magazyn energii, magazyn energii, magazyn energii, magazyn i magazyn, a tu jest falownik. Więc to na razie zostało przywiezione i postawione tutaj, bo nie pada. Natomiast po niedzieli będzie montowane i będzie to wszystko spięte tu do kupy. Czyli będzie szła instalacja z puszki tu. Tak, no z tej skrzynki głównej będzie szła instalacja tu, bo musieliśmy trochę naokoło zrobić z tego, co się tutaj dopytaliśmy firmy. Mogę źle wytłumaczyć, no bo ja nie elektryk. Natomiast będzie z głównego przyłącza szedł przewód jeszcze jeden, który będzie szedł tu. Tu będzie wpięte w instalację, będzie szło sobie tu. Tu będzie sobie gdzieś wisiał falownik i magazyn energii pod spodem. I z tej instalacji, która jest tu, będzie szło dalej do domu i będzie awaryjne zasilanie. W razie gdyby prądu nie było, w razie gdyby cokolwiek się działo, no to po prostu będziemy mieli swój prąd. Tak samo będziemy korzystać z paneli w pełni, nie tak jak i do tej pory, że produkujemy, a w nocy kupujemy. Czyli po prostu będziemy mieć swój, bo będzie w nocy korzystało to z magazynu energii. Więc taka instalacja będzie nas kosztowała 52 tysiące, ale będziemy mieli swój prąd i będziemy niezależni. Ale nie to Wam chciałem pokazać, bo chciałem Wam pokazać to okno. Tutaj są porobione już puszki pod włączniki, więc będzie można sterować sobie włącznikiem góra-dół. Jakieś moduły pomontowane, no bo pilot mamy z tego
Mobilus.
Mobilus.
No, mobilus.
No w sumie tam tak pisało, no. Mobilus, więc mamy tak porobione, że to jest wszystko sparowane w jedno. Więc okno wyszło 12 tysięcy, o, możecie sobie zobaczyć. 12 300 zł brutto. Zaliczkę zapłaciliśmy niecałą piątkę, no i teraz dopłaciliśmy resztę, no i mamy.
No ale to jest okno razem z roletą.
Tak, okno razem z roletą, komplet.
No właśnie. No to komplet.
Bo tutaj nie mamy wyszczególnione, ile kosztuje okno, ile kosztuje roleta, bo ogólnie dogadaliśmy się na całą kwotę.
No. No nie, bo powiedziałeś, że okno wyszło, a to jest okno z roletą, nie?
No okno z roletą i z montażem, tak?
I z montażem.
Więc z tego co pamiętam, no to podzielona cena kiedyś była taka wstępna, więc montaż wychodził około 2000.
Mhm.
No ale raczej sami byśmy tego nie zamontowali.
No nie.
Jednocześnie poprosiliśmy firmę, która montowała nam to okno i rolety, żeby nam zamontowali drzwi, które kupiliśmy w Leroyu. I za te drzwi zapłaciliśmy...
3,5 tysiąca około.
Nie no, 3,5. No bo mieliśmy...
No, tam bez złotówki. <laughs>
No bo my tam jakieś rabaty mamy, bo dużo kupujemy, ale ogólnie jest taka cena 3,5 tysiąca.
Otworzenie?
Z tej strony nie otworzysz chyba, bo jest zamięte kluczem. A, góra była zamięta kluczem. Więc zobaczcie, jak fajnie wyglądają. 3,5 tysiąca.
To się ściąga jeszcze. Mogę? Czy nie?
Możesz.
3,5 tysiąca. Do tego jeszcze można było kupić w Leroyu tak samo gotowe z Wiśniowskiego drzwi, które nie były dużo, dużo droższe, bo około 4000 chyba z czymś, tylko czas oczekiwania był długi.
No. No, miesiąc czasu.
Natomiast te mieliśmy od ręki. Więc zgodziliśmy się na montaż i zgodziliśmy się na te drzwi ze względu właśnie na ten czas, bo już chcemy dopinać. Gdzieś za 2 tygodnie powinni pojawić się u nas tynkarze, którzy będą tynkować. Chłopaki od klimatyzacji powinni też się pojawić w niedługim czasie, rozprowadzić sobie instalację, bo tu nad drzwiami muszę porobić dokumentację, bo będzie klimatyzator sobie wisiał, który będzie dmuchał tutaj w to pomieszczenie, bo to pomieszczenie ma być teoretycznie siłownią albo jakimś pomieszczeniem takim, ogólnie pomieszczeniem, nie wiem po co. Bardziej tak zastanawiam się, czy jakaś bieżnia nie będzie, jakiś coś, żeby po prostu się ruszać. Natomiast coś na pewno będzie, na pewno się przyda.
Coś wejdzie na pewno.
Natomiast tutaj będzie na wprost tych drzwi, po to, że jak będzie duży mróz, a tu nikt nie będzie korzystał, to będą po prostu drzwi otwarte i to urządzenie będzie dmuchało tak, że będzie utrzymywało w plusie całe to pomieszczenie i cały ten garaż. Nie musi być tutaj plus 20, wystarczy, że będzie tutaj na plusie. Na pewno jak zamkniemy tutaj drzwi między garażem a tym pomieszczeniem, to w środku tam będzie momentalnie około 20 stopni. Natomiast kiedy nie będziemy chcieli grzać, no to otwieramy i nam się tutaj wszystko utrzymuje w temperaturze plusowej. Moglibyśmy zamontować 7 kW, no ale wydaje mi się, że nie ma potrzeby. To i tak jest według mnie fajnie zrobione. Poza tym, jak skończą się prace mokre, będzie tutaj celuloza, czyli będę robił to samo co tam, w tamtym domu, czyli izolację, płytę OSB, a od góry będziemy dawać celulozę do docieplenia. No i dach też będzie albo piana, albo wełna. Podejrzewam, że wełna, bo ja nie jestem miłośnikiem piany.
Mówisz?
No nie chcę. Wiem, że jest mniej roboty, zapsikanej po temacie, natomiast ja nie jestem miłośnikiem i zwolennikiem piany.
Nie no. No ale tą celulozą też chyba można zapsikać, nie? Z kosy.
Też można.
Też są, tylko...
Też można. Dajesz folię, robisz dziurkę, wsypujesz, zasypujesz i jest. No to można się dogadać i chłopaki też zrobią.
No. Też możliwe.
Mamy kontakt, no to będą robić. Więc garaż pomału nabiera wyglądu. Elektryka jest. Hydrauliki tutaj bardzo nie trzeba, bo tylko tutaj odpływ zamontowaliśmy sami do studni chłonnej, która będzie niedługo zasypana, bo będziemy robić tu opaskę. Bo chcemy zrobić tu taką opaskę, żeby chodzić i taki wjazd. Natomiast to chcemy wybrać i zrobić takie półkole, żeby tutaj nasypać ziemi i nasadzić drzewek.
Fajne.
Drzewek czy jakichś tam krzaczków.
Takie slim, takie cieniutkie jest bardzo, nie? Takie, no, takie jest takie,
Bo to jest aluminium. To jest aluminium, dlatego mogliśmy sobie pozwolić na taką cienką ramę.
no, fajne.
No, jestem bardzo zadowolony.
No zobacz, ileż tutaj jest tego?
Nie, no jest fajnie. No mówię, że chłopaki konkretnie wykonali.
I wykonane też jest.
Czyściutko, elegancko, mimo tej krwi z mojego palca.
No.
No ale to mówię, ja nie jestem doświadczony w oknach, bo ja nie montuję okien, więc nie wiedziałem, że tam... Czułem, że jest ostrzejszy fragment, ale nie spodziewałem się, że w ciągu ułamka sekundy mi palucha utnie. Znaczy no nie utnie, no przetnie. No ale cóż się dziwić, no. Człowiek uczy się całe życie.
A kiedyś stawiałeś okno.
Tak, taka moja pierwsza praca przez tydzień.
No.
No ale to wtedy było co innego, więc zaraz po szkole człowiek jak dostał taki wycisk na budowie, no to rzucał i szedł gdzie indziej.
No, ale powiem ci, że fajnie. Tak było, nie?
A teraz jakoś mu to nie przeszkadza, ale do okien bym nie wrócił. Ciężkie, tak jak wczoraj ta tafla, 167 kg z tego co pamiętam, to jakby nie ja, no to dwóch chłopaków by musiało wziąć to i dźwignąć, aczkolwiek podejrzewam, że jakbym się nie zadeklarował, że im pomogę, to pewnie przyjechaliby z większą grupą zamontować.
No.
Ale że powiedziałem, że będę jako pomocnik, jako osoba na miejscu, no to wykorzystali mnie. Ale palec boli.
A ty dostałeś, zapłacili coś za to? Za pomoc?
No pewnie, obniżyli mi 30 groszy.
Jeszcze zapłaciłeś, nie?
30 groszy mi obniżyli na plasterek.
A, no to. Super. No i co?
Więc jak wam się podobają drzwi? No mówię, nabiera to wszystko wyglądu. Mamy tylko tutaj problem z panami od dachu, którzy zostali wzięci jako podwykonawcy, bo nas tu nie ma. W sensie mnie nie ma, pracuję u klientów, więc ja sobie nie mogę pozwolić na przestoje, na przesuwanie terminów. Więc wziąłem podwykonawców, żeby ten dach zrobili tutaj, bo miało być szybko, pięknie, natomiast teraz jest problem, bo zostało to wykonane niechlujnie. I mimo tego, że wszystko było naszykowane, grubościówkę naszykowałem, wszystko naszykowałem, więc wystarczyło wszystkie łaty sobie przepuścić przez grubościówkę, później posprawdzać sobie szerokości, długości i czy nic tam nie wyje, no to zrobili to niechlujnie i po prostu blacha ma naprężenia dosyć mocno widoczne. Dlatego na razie jest miesiąc czasu, od kiedy już się tu nie pojawiają. Twierdzą, że przyjadą, będą rozbierać dach i będą szukać naprężeń, czyli gdzie która łata wyje. Jednak to się tak przyciąga z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, więc podejrzewam, że będę musiał w końcu ja wziąć parę dni wolnego, rozbiorę ten dach. No tylko teraz robić dwa razy to samo, no to jest najgorsze, co może być. Były cztery osoby, jedna mogła przepuszczać przez grubościówkę, jedna mogła podawać, dwóch mogło łacić. Nawet mogli zadeklarować, że nie mają czasu, bo im się, nie wiem, strasznie spieszy i żebyśmy sobie to sami przepuścili, no to 2 godziny, tak?
No już jak ktoś się podejmuje, no to...
No tak, no mówili, że przepuszczą, żeby to było proste, tak jak my robimy z takiej blachy u klientów, no to wszystko przepuszczamy, poświęcamy 2 tygodnie na dach, ale nie było nigdy reklamacji przez tyle lat. A tutaj człowiek się skusił, no bo za cenę powiedzieli niewysoką, pokazywali, że to ładnie zrobili, opinię też mieli nie najgorszą, więc się zdecydowaliśmy, a tutaj powychodziło jak powychodziło.
Więc teraz trochę zejdzie, zanim się to wszystko doprowadzi do ładu składu, no ale będziemy musieli to.
Chodzisz?
No nie wiem, a zamkniesz mnie?
No.
To weź open zrób. O, zrób open.
Open the door.
Wejdźmy do środka. I może zasłonić roletki.
Aha, to nie będę tam.
Górę zamykaj, bo masz na tym.
W dół.
Tym górnym przesuń, bo jest na tym.
No wiem, ale nie chciałam, żeby nie było za ciemno.
A, no to właśnie o to chodzi, żeby pokazać. No i co? Elegancko.
No.
Jakby nie to, że tutaj chcieliśmy garaż z dwoma stanowiskami, to ja bym takiego fiksa zamontował, takiego największego dostępnego, jaki może być. Nie wiem, czy nie 7 metrów może być taki fiks.
No te aluminiowe to chyba mogą.
To aluminium, no to naprawdę jest jakość fajna. No, leciutka rama, nie trzeba było się umęczyć.
No.
Fajna, fajna sprawa. Fajny kontakt do tej firmy, znaczy fajna firma, kontakt mam, fajne chłopaki i podejrzewam, że jak będziemy kiedyś coś u nich montować, no to weźmiemy. Wiem, że wycena z Wiśniowskiego tego okna nie była tak droga u nich, jak u innych firm, u których robiliśmy wyceny.
No.
Jednak wygrało to aluminium u nich jako producentów ze względu na czas oczekiwania, no i cenę. Więc można było zrobić normalnie to z firmy Wiśniowskiej, tak jak mamy tam w tamtym domu. Jednak no mówię, no według mnie no nie było potrzeby. Jakościowo to w żaden sposób nie odbiega. Fajnie to wszystko wygląda. Nie robiliśmy ciepłych montaży, no bo to jest tylko i wyłącznie garaż, więc nie chcieliśmy tutaj nie wiadomo co, że będziemy inwestować 50 tysięcy w okna czy w bramy garażowe, no bo tutaj mają tylko stać nasze prywatne samochody i ewentualnie w tym pomieszczeniu gospodarczym, żeby była jakaś siłownia, czy jakiś cokolwiek, żeby sobie nawet siąść, uciec od żony na przykład.
Znajdę cię.
Zamykam sobie roletki, zamykam sobie drzwi, gaszę sobie światło, puszczam sobie wielki jakiś wyświetlacz filmu na ścianie i będę sobie miał strefę dla siebie, strefę kinową. Tak?
Mhm.
I pornole będę włączał.
Marzenia, marzenia.
<laughs> Takie chamskie pornuchy, nie?
Marzenia.
<laughs> No co?
Może można i tak, no.
A jak? Człowiek młody, póki może, to nie korzysta. Co jeszcze, kochanie, chcieliśmy przekazać?
No nie wiem.
Koło 2 tygodni powinni się pojawić chłopaki do tynków. Jutro będę dzwonił i umawiał do wylewek, tak żeby to szło taśmowo, żeby wszystkie prace mokre wykonać.
I ciepło jest, nie?
Montaż, tak, póki ciepło jest, żeby póki nie zamknięte jest elewacją, bo to wszystko będzie teraz szło i będzie parowało i na membranie będzie się skraplało z tej strony, więc jakbyśmy zamknęli elewacją albo czymkolwiek, no to nie będzie miało jak to wyschnąć. Znaczy wyschnąć wyschnie, ale to będzie się sączyć i będzie to wszystko zamknięte, więc zejdzie dłużej. Natomiast teraz jak jest otwarte, no to po prostu będzie parowało do góry i będzie skraplało się na membranę i z membrany będzie spływało normalnie i będzie tutaj kałuża dookoła i po prostu cała woda pójdzie.
Nie trzeba będzie osuszacza.
No nie będzie trzeba osuszacza, bo tam to musieliśmy dawać i z miesiąc zeszło, aż to wszystko wyschło.
Nie, tak jak tam było.
Natomiast tu podejrzewam, że tak nie będzie, no bo będzie ten właśnie przeciąg. Zawsze będzie można zamontować jakiś wiatrak, który będzie wywiewał, albo po prostu zostawić drzwi otwarte, podparte kołkiem i powinno być.
A już nie masz tam. Tam ci przecież tak wszystko chyba wyje. Ty mi.
No wyjdzie, wyjdzie, na pewno wyjdzie. Więc chyba wszystko przekazaliśmy. Montaż bramy będzie po tynkach i po wylewkach, ale już brama będzie na miejscu. Także dzwonimy, parę dni przyjeżdżają, montują, tak żeby dobrać poziomy. Bo tutaj troszeczkę pozmienialiśmy stany 0, miało być 24 cm, później zmieniliśmy na 19, później zmieniliśmy na 18, ze względu na to, że nie chcieliśmy zbyt stromego wjazdu tutaj. Natomiast tutaj jest tylko garaż, więc nie było potrzeby, żeby dawać dziesiątki styropianu, plus tam 10 cm wylewki, plus tam coś tam, coś tam. Więc tutaj będzie prawdopodobnie tylko 5 albo 7 cm styropianu albo XPS-a na ziemię, a reszta to będzie zazbrojona wylewka, żeby można było tutaj wjechać. A tam jeżeli byłaby siłownia, no to musimy tak rozplanować, żeby tam zrobić tematy takie, żeby tą sztangę 3-kilową rzucać.
Mhm. No to i tak musisz coś zrobić, nie?
To pomyślimy na spokojnie. Coś wymyślimy, coś zrobimy tak, że będzie dobrze. Dobra, dzięki za dzisiejszy odcinek. Wiem, że zawsze mówię, że będziemy więcej nagrywać, no ale kiedy jest sezon rozpoczęty u nas, to zawsze jest ciężko. Z czasem, zwłaszcza teraz, kiedy tyle mamy tych zleceń, że nie jesteśmy w stanie przerobić. Już mamy zapisy na 1,5 roku do przodu. Pracujemy od poniedziałku do piątku na budowach u naszych klientów. Natomiast kiedy wracamy, no to próbujemy coś tutaj zrobić. Jest ciężko, jest praktycznie praca w weekendy, no ale najważniejsze jest to, że idzie do przodu, nie stoimy w miejscu. Z tym dachem jeszcze musimy chwilę powalczyć, no bo mówię, tak się deklarowali, że tak fajnie, tak miało być elegancko, tak szybko miało być. Natomiast wyszło jakieś takie dziwne nieporozumienie. I te osoby, które nam polecały tą firmę, no teraz troszeczkę się za nich wstydzą.
Ja idę.
No, ja też już idę. O, czekaj, cykniemy sobie miniaturkę. Idę, skręcam film, no i biorę się za pakowanie busa na poniedziałek. Ok?
Okej.
Więc dzięki za dzisiejszy odcinek. Na razie, cześć. Jeżeli chcecie kontakt do firmy, u której kupiliśmy okno, roletkę, no to możecie się do nas odezwać, ale piszcie do nas na firmową skrzynkę kontakt@dom25tys.pl.
To się zastanowię.
No bo komentarze to ja nie czytam, bo wolę się nie denerwować, bo tam zawsze jest jeden mądrzejszy od drugiego, aczkolwiek ostatnio było w miarę spoko.
Spokojnie.
Czasami jest tak, że kogoś boli, że ktoś coś robi, że nie siedzi, że coś ma i po prostu wypisuje różności. Przeważnie na Facebooku wypisują różne osoby do nas takie głupoty, a kiedy napiszemy do nich, że skoro tam, nie wiem, ma coś do nas, to niech przyjdzie, spojrzy nam prosto w twarz, to już się nie odzywa, ale wszędzie, gdzie się tylko da, na internecie głupoty wypisuje, więc ogólnie nie czytam, bo mi się nie chce złościć, ale jeżeli ktoś chce kontakt, no to może do nas napisać maila, no to będziemy wam dawać kontakt do firmy i już się tam dogadujcie. Co do cen, co do montażu, co do wyceny, więc ja już się tam w to nie wtrącam. Więc dzięki jeszcze raz, na razie, cześć.